Ho, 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 ho! Przyniosłem prezenty! <laughs> Ha, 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 bo jestem Mikołaj, wiecie, biały, czapka to Mikołaj. Pod czapkami są różne dania wigilijne. I teraz szybko pokażę, jak jedno z nich zrobić. Które wybieracie? Piszcie w komentarzu. <laughs> A, wybiorę ten opadnięte, bo tak najbardziej się utożsamiam. O, krokiet! <laughs> Ha, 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 ha! Zrobimy krokiety. To jest wyraz miłości. Jak komuś robicie krokieta, znaczy, że go kochacie. Z kapustką i grzybami. Normalnie świąteczna rzecz. Mam tu masło. Wiem, że to towar deficytowy, <laughs> ale wiadomo, masło to masło. Musi być. Cebulkę. Ona da nam słodycz. Indukcja na razie, tak wiadomo, na dwunastkę. Wrzucam. Niech się chwilę zeszkli. No i dajemy kapuściajkę. Namoczone grzyby suszone. Po co je najpierw suszyć, żeby je moczyć? W lekką kosteczkę. Tu mam wodę spod grzybków. To mi ma tak z godzinkę się pogotować, żeby się zmiękło. A potem chcemy to przysmażyć, czyli żeby ta... To jest sekret kapusty, żeby ona była lekko przyjarana, żeby była, była brązowiutka taka, a nie takiego jaśniutka. To jest sekret kapusty według mnie. Musi być lekko przyjarana, wtedy jest najpyszniejsza. Pieprz ziołowy. Sekret naszych babek, matek i, i kobiet. <laughs> Tutaj jest i gorczyca, i liść laurowy, i... Co tam jeszcze jest? I kolendra, i papryka, i kminek. Ma lekko pieprznawy smak. Idealnie. Troszkę zwykłego pieprzu i niech ta woda odparuje, a potem się będzie przypalać od spodu, ja to będę mieszał, przypalać od spodu, ja to będę mieszał. Majardy, srajdy, wiadomo o co chodzi. Widzicie, jak zmieniła kolor? Już taka ciemniutka jest. Ona ma się przypalić, no wiadomo, ale bez przesady, nie? Nie żeby czarna była, ale taki... I to zupełnie inaczej pachnie, jak to się karamelizuje ta kapustka, takie kwaśno-słodkie, <laughs> takie coś, nie? <laughs> Zdejmuję to, żeby troszkę przestudzić, a przy okazji będę miał czas, żeby umyć patelenkę, nie? W tak zwanym międzyczasie usmażyłem naleśniki. Naleśników was nie będę uczył, jak robić, bo to na razie przynajmniej nie będę uczył. To każdy robi po swojemu. Mąka, jajko, woda, mleko, gazowana, niegazowana, to jak tam chcecie. Tylko sól, żeby były słone, nie słodkie. To jest ważne. Bierzemy takiego naleśniczka, trochę kapuściajki, boczki do środka, no i zawijamy jak prezenty na Wigilię, bo to ma być taka sama radość. Nic trudnego. Krokieciki zawinięte, trzeba opanierować, nie? Jajko, bułka. Można by jeszcze w mące, ale z drugiej strony jakoś krokietów nie mam sumienia, ponieważ no to już jest mąka, nie? W naleśnikach. Ja wiem, że Jezusek, sianeczko, zboże, mąka pasuje, ale jakoś sumienia nie mam. Więc po prostu jajko, buła tarta, tutaj też te dupki. No i znowu jajko! Podwójna panierka, nie ma nic piękniejszego niż panierka. Olej średnio rozgrzany, ale dużo. Nie żałujmy go, żeby krokietów nie przewracać, tylko tak dwa razy, żeby to się fajnie zrobiło. Nie ma co żałować oleju.
W międzyczasie zapraszam na moje takie stand-upowo show kulinarne, nie wiadomo co, bo to się zmienia cały czas. <laughs> Będzie fajnie. Zapraszam, niedługo jest Radom, pierwszy w tym roku. Tu gdzieś będzie taki plakacik. Można komuś kupić na prezent albo coś, jak się go nie lubi, nie? <laughs> Krokieciki usmażone, dla niepoznaki na papierku, że niby tłuszczu mniej, ale to nieprawda. Skąsam. Pyszne. Nie, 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 nie. Do świąt to wiadomo, zrobię więcej, ale na razie wystarczy. Pozdrawiam!